Jerzy Smagała, Automobil Klub Śląski oraz Konrad Giergiel, Automobil Klub Limanowa. Ja się tu ciągle plączę. O kilka słów proszę do kibiców.
Jesteśmy pierwszy raz. Jutro będziemy walczyć i może więcej powiemy po prostu po rajdzie.
Trzymamy mocno kciuki za kolejnych debiutantów, którzy przyjechali na Cieszynkę z numerem 40.
No bardzo ciężki rajd, jak chyba nie jestem bardzo oryginalny, bo to już dużo osób już mówiło, muszę jechać już. No co, nam się udało zrobić cel, wykonaliśmy, czyli przeskoczyliśmy naszego rywala z klasyfikacji rocznej. Dziękuję.
Kolejną załogę, załoga 48.
Trochę błota jest, ale samochód cały, to najważniejsze, ale najważniejsze to, że załoga jest zadowolona, uśmiechnięta. Jak się jechało?
No to bardzo dobrze. Znaczy ciężko oczywiście, chyba wszyscy to mówią. Rajd bardzo ciężki i wymagający.
A czy jakieś niespodzianki, jakieś tam niekontrolowane były sunięcia?
Nie, dzisiaj wszystko było pod kontrolą, chociaż nawet raz zaspaliśmy. Bo cel był taki, żeby dojechać w jak najwyższym, ale kontrolowanym tempie.
Rozumiem. Także wszystko zgodnie z planem. Wielkie brawa dla załogi z numerem 48.